Czyli witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku, już chyba drugim, to znaczy dopiero drugim na moim kanale. No i dzisiaj ze mną oczywiście gość, czyli CACPER9.
Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo was serdecznie.
<laughs> Nikt się na pewno tego nie spodziewał, że będzie odcinek z tobą. <laughs>
<laughs> Tak, to była bardzo, wydaje mi się, niespodziewana rzecz i no, na pewno nigdy byśmy coś takiego nie zrobili, nie?
Tak.
<laughs>
Dobra, moi drodzy, ja aktualnie się znajduję jeszcze w moim mieszkaniu, już zaraz wyjdę, już Kacper tam na mnie czeka, tak więc już wysiadam, moi drodzy, to znaczy wychodzę, przepraszam, z mojego mieszkania. No i Kacper, tam czekasz, mam nadzieję, na mnie, co nie? Beze mnie chyba nie odjedziesz.
Wiadomo, czekam, czekam. <laughs>
No i dobra, Kacper, mów, co będziemy dzisiaj robić, ja już wychodzę z hotelu.
Co dzisiaj będziemy robić? No dzisiaj ogólnie planujemy sobie zrobić przygotowanie do napadu.
O kurde, co to?
A <laughs> mówiłem, że opancerzonym autem podjadę.
Co to jest? <laughs> Ale autem jedziemy, ja pierniczę. No nieźle się dzieje w tym GTA. Dobra, to Kacper tam mów oczywiście. Dzisiaj oczywiście będziemy robili przygotowanie do napadu. A czekaj, ile tych przygotowań musimy zrobić, żeby w końcu zrobić ten napad?
Chyba 5 w tym wypadku, ja nie jestem w 100% pewien.
Aha. No to tam na luzie.
Bo to jest chyba napad na bank, wiesz co? To już jest ten jeden z tych większych napadów, na którym można milion zgarnąć.
Aha. O kurde, aż taką wielką sumę?
Tak. Także mówię, to jest chyba już przygotowany na największy napad. Że nie jestem w 100% pewien, bo przed chwilą do mnie Lester właśnie dzwonił. Także zaraz ogarniemy.
Aha, rozumiem. Rozumiem, bezproblemowo, Kacper, co nie?
Tak, na chillku tutaj. Nie ma się co stresować.
No. No i dokładnie jedziemy pojazdem, który Kacper sobie kupił. No i chyba jeden z najlepiej opancerzonych, tak mi się wydaje.
To jeśli chodzi o takie zwykłe auto, to jest chyba najbardziej opancerzony, chyba nawet wytrzymalszy od czołgu. Także to jest...
Naprawdę? Aż tak?
To jest chyba najtwardsze auto w tej grze.
Masakra. A w ogóle jeżeli, moi drodzy, będziecie chcieli zobaczyć, jak się na przykład czasami bawimy czołgami albo autami z minigunem, to też was za... O, tu jest auto. A nie, to jest to auto opancerzone, tak? Na rakietnicę.
Tak, tak.
To też jest fajne auto, lubię je. Dobra, to Kacper już tam ogarniaj wszystko i zapraszamy do napadu, tak więc, moi drodzy, my już się widzimy w samym napadzie. Okej, moi drodzy, jesteśmy już w scence, która rozpoczyna przygotowanie do tego napadu, no i Kacper, <laughs> dlaczego jeden kolega jest goły?
A to w sumie jestem właściwie ja. Nie wiem, czemu jakoś sobie <laughs> zrobiłem taki strój.
Aha, to fajnie, że masz majtki w serduszkach.
A tak ostatnio stwierdziłem, że czas trochę zmienić tutaj przebranie, nie? <laughs> Także tam majty w serduszko. No i tu mamy cutscenkę właśnie przed tym napadem, także zaraz tu pooglądamy, jak tutaj Trevor z ziomkami wpada i z Trevorem napadzisko sobie robimy.
To teraz może posłuchajmy trochę.
Dobra.
A właśnie, moi drodzy, jeszcze jest taka zmiana, że Kaspra kamerkę widzicie, napiszcie, co o tym sądzicie, czy wolicie bez Kaspra kamerki, czy z Kaspra kamerką.
Dokładnie. Tak, dokładnie, możecie pisać na dole w komentarzach. No i okej, wsłuchajmy się może w to, co ten Trevor tutaj nam gada. <laughs>
Wita na pokładzie nas.
Tak.
Mhm.
No, spokojnie.
<laughs>
Jest dealerem.
No, recyklują.
Tak.
<laughs> Nie są dealerami, tylko recyklują.
Właśnie, oni tylko kradną narkotyki od innych i sprzedają ich za większą cenę.
Oni tak.
Oni nie są dealerami.
No ciekawie, ciekawie się zaczyna, no, powiem szczerze.
No nieźle.
Aha.
No. Tak jak mówię, idziemy.
Dobra, myślę, że Kacper już to możesz skipnąć, bo już mamy taki pierwszy zarys, bo nie, myślę, że nie masz takiej potrzeby, żeby wszystko oglądać.
No właśnie nie mogę teraz skipnąć, to jest najgorsze, nie wiem czemu.
Aha, dobra.
Właśnie klikam, maszuję escape'a i przycisk myszy, ale nic się właśnie nie dzieje, więc myślę, że powinni się już skończyć za chwilę. A zobaczymy tutaj. Ja widzę, tutaj tańczą, nie? <laughs> No dobra.
<laughs> Ten koleś śmiesznie mówi.
No, nawet.
Próbuję się wczuć w ten klimat, ale wiadomo tutaj.
O, Trevor ogólnie jest tutaj trochę stuknięty i ci jego podwładni. To są chyba najbardziej porąbane postacie.
Aha, a u Trevora w ogóle można robić więcej misji niż tylko tą, znaczy napady.
Tak, tak. Tak.
O dobra, mamy tutaj informację.
O.
Kacper, możesz czytać, bo trochę szybciej czytasz.
To informacja seria A Koka. Obrabujcie dealerów studentów siedzących na jachcie przy Del Perro, dostaniecie się na pokład z powietrza i morza, a następnie zwieziecie towar Ronowi. No to wydaje mi się, że nie ma co lecieć na inne przygotowanie, tylko od razu dzisiaj polecimy na to, a potem chyba następnym potem przeczytamy, nie?
Tak. Tak, no pierwsza seria, czyli pierwsza koka i lecimy, Kacper, lecimy i mam nadzieję, że uda się to wygrać, tak? Uda się to wygrać.
To musi się udać.
Musi się udać. Tak, dokładnie.
<laughs> Dobra, i lecimy.
Dobra, to jeszcze może napiszę im let's win, guys. We have to win. Dobra.
Okej. Gracz.
Dobrze, ty Kacper, tak, jesteś Kacper ze mną w drużynie, tak więc tutaj lecimy. Bo ogólnie, moi drodzy, w tym napadzie dzielimy się na dwa oddziały, że tak powiem. Współpracujemy oczywiście razem, ale dzielimy się na dwa oddziały. Kacper ze mną i tamci gracze są razem.
Tak, dokładnie. Także my tu będziemy, że tak powiem, my będziemy na łodzi, a nasi koledzy będą sobie tutaj lecieć śmigłowcem.
Tak. Na śmigłowcu.
Tak.
Dokładnie. Dobra, to Kacper, ja już myślę, jestem gotowy do gry, co ty założyłeś?
<laughs> A tam inni się starają machy, to ja sobie wezmę worek po śniadaniu na twarz.
No. Dobra, ale powiem ci szczerze, Kacper, ładnie wyskoczyłeś w tych majtkach w serduszkach GTA.
Wiesz co, chciałem jeszcze wziąć majty w panterkę, ale stwierdziłem, że już serduszka są wystarczająco.
Wsiadać do ciebie?
Tak, jasne. Chyba że chcesz prowadzić, to ci dam.
Dobra. Nie, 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 nie. Po co, po co?
Dobra.
Na odcinku ty sobie tutaj prowadzisz, co nie?
No spoko.
Dobra, to lecimy, ja już ci zaznaczam. Chociaż to widać, ale...
O, dzięki wielkie. A może to znaczy będzie mi lepiej.
Dobra. Dobra, no i lecimy. O kurde, ale ty, Kacper, prowadzisz.
<laughs> Ja zawsze pięknie prowadziłem GTA.
Okej, lecimy już tutaj z koksem.
Tylko mam do ciebie prośbę, żebyś mówił tak ciuteńkę głośniej, jakby było możliwe.
A, jasne, jasne, będę mówił już głośniej mówię. <clears throat> Teraz lecimy do celu. No musimy po prostu okraść jacht jakichś studentów z koksu, także wydaje mi się, że za ciężkie to na pewno nie będzie.
Tak, jeszcze sobie troszeczkę ściszę może dźwięk z gry, żeby nie było za głośno.
A, jasne, jasne.
No lepiej ciszej niż głośniej, nie? Bo...
Tak, dokładnie, bo jak nas dźwięk ma zagłuszać, to już lepiej, żeby było go mniej słychać.
Tak. <laughs>
Oj, drzewko.
No i ogólnie napiszcie, co tam myślicie, jeżeli chcecie więcej, prawda, napadów z Kacperem, to mi napiszcie, bo chyba jednak jest ciekawiej. Ogólnie GTA to jest taka gra, w którą chyba dużo bardziej ciekawie się nagrywa z kimś niż samodzielnie, bo jednak samodzielnie nie ma tyle rzeczy do roboty, nie ma o czym pogadać, a tak to są emocje, napady i tak dalej, i tak dalej. <laughs>
Oj, no zdecydowanie, naprawdę, GTA to jest super seria.
Kurde, Kacper, jak ty jeździsz?
Halo. No bo co ty mi zaznaczyłeś w ogóle?
O kurde. Ja Nie, dobrze zaznaczyłem, o co chodzi?
Halo. Właśnie źle mi chyba, że ty masz jakiś inny znacznik.
Tak? Nie, dobra. Aha, bo ja zaznaczyłem chyba lotnisko, a nie Łódź.
Tak, dokładnie.
A lotnisko to jest tam, gdzie nasi koledzy mają pojechać, tak? A my mamy jechać na...
Tak, tak, tak.
Gdzie my? Do Łodzi.
Ale wiesz, to i tak nie jest najgorzej, bo jeden z naszych kolegów właśnie wsiadł do nas i akurat go podwieźliśmy, także nie ma tego złego, co na dobre nie wyszło.
Aha, to luz, to luz, to superancko, dobra. To akurat fajny koop, jeszcze nawet pewnie na 100% pomyślał właśnie, że my specjalnie do niego jedziemy, co nie?
No tak, na 100%. Oni już tam widzę z śmigłowcem se cisną naszej łódki.
<laughs> Ale naprawdę GTA, takie widoki, stary, to jest coś pięknego, naprawdę.
Świetna grafika.
Ja po prostu ta gra jest z 2013, a wygląda jak jedna z najnowszych produkcji w dzisiejszych czasach. Naprawdę propsy za grafę.
Tak. Battlefield 1, wszystko od jakiejś army to naprawdę pobija.
Tak.
Wszystko jest tak równie dobrze jak te produkcje właśnie.
Dokładnie, niektóre produkcje takie typowo autowe identycznie wyglądają jak... O, patrz, oni już tutaj nad nami latają, ja ich widzę. <laughs> O kurde, co ja robię?
Właśnie też.
Wysiadam już, co ja robię?
No wysiadaj do łodzi, już musimy cisnąć.
Dobra. Do łodzi ciśniemy i w ogóle o co tutaj będzie chodziło, Kacper?
No musimy się wbić właśnie na jakiś statek, gdzie tam sobie jakąś imprezę robią i po prostu kradniemy od nich sprzęcior.
Aha, Marysie po prostu <laughs> kradniemy.
Marysie. <laughs> Kokainę.
Dobra, to lecimy, bo widzę, że oni już tam tym śmigłowcem latają sobie.
Dobra.
I myślę, że ja będę...
Tam
Ale fajnie te fale. No i patrz, jak to Kacper wygląda, jak każdy detal jest w tym GTA dopracowany.
No, masakra, dobrze.
No.
Świetnie jest. O, tu już mamy jachcik.
Aha, z góry, chcą, żeby tutaj z góry i z dołu żebyśmy zaatakowali, spoko.
A, to zaraz tu robimy abordaż.
Aha. Jak będziecie na łodzi, zabierzcie, weź, ukradnij kokainę, dobra. To kradniemy. Już? Teraz wysiadamy?
Tylko poczekaj chwileczko, może poczekaj, weź pistolet i zdejmijmy tych... A dobra, nieważne, już wysiadamy.
Dobra.
<laughs>
Dobra, już wysiadamy, uwaga.
O, F, U.
Już teraz? Ale mamy ich zabijać?
Tak, mamy zabijać i ukraść kokę. Zabijamy wszystkich strażników i bierzemy koks. To jest nasza misja.
Dobra. Ej, dlaczego nie mogę wypłynąć? Halo? Halo, jak się...
Halo? Shift i S, Shift i S.
A, Shift i S, dobra. Dobra, sorry, bo jeszcze taki wiecie, nieogarnięty trochę jestem. Dzięki, Shift i S, tak?
Spokojnie, luz. Tak, Shift i trzymaj S.
Dobra, już. Dobra, Kacper, już tam wysiadam, daj mi też kogoś tam zastrzelić, chociaż jednego.
A, jasne.
Ile mamy życia?
Jedno, także dawaj.
A te... Co ty, koleś?
Dobra, już tutaj do mnie wyskakuje. Dobra, już tam czerwone punkty, zielony to kokaina, tak? Dobrze mówię?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Oj, ulala, sorry.
<laughs> To dawaj, czyść, to już zbieram pakunki.
Ej, co ten typek? Ej, on cię... Aha, tutaj, on nie nie był... Nie jest zabity, co się dzieje?
Jest, dawaj, dawaj, Kuba, czyść, bo tu musimy koksy zbierać. A tu na razie się opierdzielamy.
<laughs> Kacper, co ty tak? O, no ale tu trzeba wejść do środka. W środku są, w środku łajby są.
Tak, tak. Słuchaj, tu nie ma wejścia, gdzieś schodki powinny być. Jejku, gdzie to jest wejście jakieś na górę?
Tu jest wejście.
Halo, a helikopter policyjny.
Nie. Helikopter, dobra, zgaś ten. Aha, bo to helikopter nad nami krążył, ale to oni powinni gasić, nasi koledzy powinni gasić właśnie tego.
Wiesz co, nawet nie, oni powinni wylądować tam i jasne, zniszczyć ich tam.
Tu są, tu są, tu są. Ej.
Bo wiesz co, naszym zadaniem tu jest posiedzieć, a oni powinni właśnie zebrać to koks z góry, a nie wiadomo dlaczego go nie zbierają.
To ja nie wiem, co się tam z nimi dzieje. Dobra. No, szybciej. Dobra, ja zabiłem jednego, tutaj czyszczę, czyszczę w środku.
Czyść, czyść, super, brawo. Dobrze robisz, dobrze robisz. Ja czyszczę helikoptera, mam tak beznadziejnie mało zdrowia, że to jest masakra.
Jest tu apteczka, jeżeli chcesz, to wejdź do mnie. Wejdź do mnie, jest tu apteczka.
Dobra, czekaj, gdzie to jest w ogóle wejście na górę, bo ja nie ogarnąłem. A, nie tu.
Tu jest! O ty, cwaniaczku. Z boku, Kasper. Tam jest coś tylko, że z boku. Jest apteczka tutaj, dobra, zabiłem już dobra.
A, dawaj go.
Wszystkich zabiłem w środku. Jeszcze jeden strażnik tutaj czeka na...
Nice.
Uj!
Oj.
Ajajaj. Zabili mnie.
Ale dobra, trudno, nic się nie stało.
Dobra, jeszcze mam jedno życie, ale muszę bardziej uważać.
Co teraz ja ogólnie muszę strasznie uważać, bo ja w ogóle nie mam zdrowia. Już mam taki, wiesz, pasek na pograniczu, że tak powiem, śmierci jestem.
On się nie ładuje? To chodź ze mną, chodź ci pokażę.
Nie.
Kasper, chodź ze mną, jak tu się wchodzi do tej łajby.
No, pokaż.
Tutaj wchodzisz, ja ci będę osłaniał tak bardziej trochę.
Dobra, pokaż.
Tutaj za mną.
Mhm.
No i tutaj, Kasper.
Tu drabinka.
I tu.
A, jasne.
Dobra, uważaj, uważaj, ja będę pierwszy szedł. Tutaj masz tą paczuszkę. Tu masz apteczkę, w tym.
Okej, to jest paczuszka, dobra. A, gdzie jest apteczka? A nie, to nie była apteczka, to była paczka z koksem.
To jest paczka z koksem? O, bo...
Tak.
Nie, tu jest apteczka, co ty nie widzisz?
Pokaż. Halo, halo.
Ślepy jesteś?
A no jest, dobra, sorry, zepsułem, ja zrypałem tutaj.
<laughs> Dobra.
Dobra.
No! Ktoś umarł.
O. No świetnie, dobra, to od nowa musimy polecieć.
Dobra, to spróbujemy jeszcze raz.
Więc ja tu muszę bardziej chyba czyścić, bo ci ludzie nie dają sobie rady, oni umierają.
No.
Naprawdę, tam nie ma dużo wrogów.
No ja też umarłem, no. Co ja będę też?
No tak, no.
Tylko w porównaniu do nich, oni mają dużo wyższą rangę ode mnie, o to chodzi.
<laughs> Znaczy... No tak, na pewno.
Dobra, teraz startujemy i mam nadzieję, że się uda, prawda?
Musi się udać, tu nie ma lipy. Teraz się szybko wbije, porozwala wszystkich.
<laughs> Tylko teraz tak, Kacper, wbijamy do nich i rozpierdziel totalny.
Nie ma lipy, tak jakby to powiedział Burneika.
<laughs> Same sosny, same sosny. Nie ma lipy. No Burneika jeden z lepszych fighterów, tak szczerze. Dobra, aha, bo do łodzi jeszcze musimy wsiąść, ale to nie jest daleko.
No, Burneika to kozak. Nie, to jest bliziutko, to jest, widziałeś zresztą pół kilometra.
No, nie ma lipy. <laughs>
<laughs> Nie ma lipy. Sernik z kaszy gryczanej i lecimy.
Dobra. Dobra, wbijamy, czekaj sobie, weźmy już minigana i wbijamy. Chociaż na łodzi chyba nie można strzelać, tak? Dobrze mówię?
Chyba nie, nie, dopiero jak wyjdziemy.
Mhm.
Halo, <laughs> usiadłem znak krzesełku, dobra, to prowadź.
Dobra, to ja będę teraz prowadził. Co ty, stoisz tam?
Dobra, o, dawaj.
Ale śmiesznie się tym prowadzi.
<laughs> Nie, dobra, już jestem.
Nie prowadziłem jeszcze łódki. W ogóle...
A widzisz, już prowadzisz.
A za ten przygotowanie do napadu coś dostaniemy, czy nie?
Tak, normalnie są pieniądze jest, także na luzie.
Ej, Kacper, jak możesz, to możesz czytać na przykład to, co piszę, żeby widzowie... Co to jest napisane, żeby widzowie, prawda?
A, jasne, jasne. Bo ja chcę, żebyście skoordynowali atak z góry i z dołu, okej? Jak już będziecie na łodzi, to sprzątnijcie wszystkich, zabierzcie wszystkie paczki z kabin i spod pokładu. No i musimy właśnie
No i wejść na rufę statku. Ugla, bugla, ale podjechałem. Dobra, dawaj, wysiadaj. Wysiadaj.
Dobra, szybka akcja.
Dobra.
Tak, dostałem. A, dobra, nie problem.
S, S i co? Dobra, już jestem. S po prostu.
Ha, czym słyszałem? Jakiś gamski głos, jakiś damn it, damn it, damn it.
Dobra, trzymajmy się razem, myślę. Trzymajmy się razem. Tutaj czyść. Tutaj są.
Ja tu z minigunem lecę, nie ma litości dla frajerów.
Dobra. Mhm. <laughs> To co ty? Dobra, bezproblemowo. Tutaj się obyło. Tak, już wszystkich wyeliminowaliśmy stąd. Ej, no kurde, dlaczego mój minigun? Dobra, jest po nim.
<laughs> Lecimy z tu chyba była paczka? Nie, to chyba wyżej, wyżej jest.
Chodź tu, chodź tu. Bo jak na razie ich jest tutaj bardzo dużo. Uwaga.
Dobra.
Wchodzę.
Dawaj. Dawaj, coveruję, coveruję, osłaniam cię. Albo tu masz SMG, nie masz...
Dobra, dzięki. <gasps> Tu jest!
Dobra.
O kurde. Dobra. Gitara. Ej, co on tam robi?
Dobra, nice.
Zginął już? Nie. Dobra, dobiłem, dobiłem, dobiłem.
Ginął, dobra, nie żyje. Dobra, mamy to, nice.
Ło, strzelają mi. Skąd?
Nie mam pojęcia właśnie. O, halo, tu jest. Dobra, leży.
Tu jest. Właśnie oni się tak ukrywają, to jest wkurzające trochę.
Ta właśnie to strasznie denerwuje, że nie wiadomo gdzie nagle ci wyskakuje zza kąta.
Tak, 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 dokładnie. W ogóle ja mam słaby pistolet trochę do tego, do tej misji.
Właśnie widzę niestety.
Taki beznadziejny, jakbym miał ten lepszy, to byłoby...
To jest słabe.
Dobra, ogólnie to jest chyba dobra taktyka, trzymanie się razem. Dobra, chodź stąd, Kacper, już, może.
Tak. Dobra, już wybiegam stamtąd. Dobra, na razie nikt nie umarł, więc jest bardzo dobrze. Tu się staram coverować, jak się tylko da.
Chyba samolot jest policyjny na górze, powinni go zgasić moim zdaniem.
Na luzie go tutaj zgaszą. Dobra, chodźmy na górę, bo tu jest jedna paczka, którą musimy zebrać.
O, ja nie. O!
Dobra, cover, cover, jest, dobra, nie żyje.
Dobra, już, lecimy dalej, ale się wystraszyłem.
Nice.
Dobra, wbijamy tam, Kacper, razem.
Halo? Czekaj, bo tu helikopter.
Co ten helikopter? Już?
Dobra, chyba już nam da spokój, chociaż nie, widzę, nadal się naszczepił. Dobra, już go nie ma.
Dobra, wbijaj, Kacper, może jako pierwszy, żebym ja tutaj nie zginął. Twoje życie jest ważniejsze.
Dobra, dobra.
O, o, o.
<laughs> Lecimy z koleżką.
Właśnie najgorsze jest to, że ja tak muszę cały czas przeładowywać, bo mam słabą broń.
No, na szczęście teraz nie muszę przeładowywać, mam jedną ciągłą serię. Także to jest dobre. Gdzie jest apteczka?
Może ja...
Tu jest.
Chociaż ty lepiej, ty lepiej. Daj mi chwilę. Nie, niestety, niestety nie mam, Kacper, tego.
No spoko, spoko.
Innych broni, bo z nich chyba nie wypadają, prawda? Dobra, oni ładnie to robią, bo zabierają wszystki koks, cały koks.
Tak, właśnie o to chodzi. To jest to, co oni mają zrobić. Po prostu zabrać koks i nie zginąć. To jest najważniejsze. Nie zginąć.
Dokładnie. Mhm.
Dobra, o, jestem na górze, już ich tu wspomagam. Także na luzie mam przejęty cały stateczek.
Mhm.
O, tak.
Dokładnie, już widzę, wszystkich z dołu wybiliśmy, więc tak bezproblemowo. Teraz tylko nie zginąć i po prostu wygrać misję.
Tak, ostatnia paczka, nie wiem, gdzie ona tu jest dokładnie.
Ej, tutaj była jeszcze baba, co ty, nie zabijaj się, Kacper.
Ale
<laughs> Ukryła się.
no tam bab nie musimy chyba nawet, tam tylko strażników, nie? Te baby to nawet rypać je.
Patrz, w stopę jej strzelam.
<laughs> Tańcz dla mnie.
Ej, policja chyba, nie, wydawało mi się tylko.
Dobra, mamy.
Okej, macie to, dobra, możesz czytać, Kacper. Macie towar, to się stąd zmywajcie. Tak do nas napisali.
No tak.
Dobra. O, czarny ekran przez chwilę.
Oj.
Uuuu, ale się rozpadł, dobra. Kto to strzelił, to ty?
Ja.
Ej, gdzie mam teraz wbijać?
Chyba musimy wrócić. Dawaj, wracamy.
A to nie helikopterem? Nie, on jest chyba tylko na dwie osoby.
Właśnie nie, powinni ogólnie nas wziąć, ale nie wiem, czemu nas nie chcieli zabrać. Musimy znowu z tej łodzi uciec, tak.
Tak?
Teraz musimy po prostu uciec policji, ale to nie problem. Dobra, chodź tu na dół.
Staram się, poczekaj. Do wody raczej chyba nie będę jumpował, nie?
Dobrze. No nie, nie.
Lepiej nie, dobra, tędy może jakoś. Ej, nie mogę.
No nie, chodź, lądują do nas. Dawaj, wyskocz tutaj.
Dobra, dawaj do nich. Co oni zrobili?
Utopił się.
Utopił się?
A, świetnie, wiesz, po prostu widzisz, wpadł helikopterem do wody, mamy jego.
Dobra, to chodź i łódką musimy chyba popłynąć w takim razie, chodź.
Tak, zdecydowanie łódką.
<laughs> Ja pierdzielę z tymi ludźmi.
Nasza łódź.
Gdzie jest nasza łódź? Tutaj.
Tam jest nasza. Dobra, weźmy tą większą właśnie. A, ja już do niej wpływam.
Dobra, to weź pode mnie podpłyń. A gdzie ty?
Dobra.
Przecież... Aha.
Dobra, już tu jest nasza łódź.
Ej, bo nas ostrzeliwują, musimy to trochę szybciej robić. O, ale na główkę. Dobra, już wbijam, poczekaj, daj mi chwilę.
Oj, sorry.
S? Mam S nacisnąć, tak?
Dawaj, dawaj, dawać. F, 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 F. Albo spacją się wespnij.
Aha, dobra, już. Dobra, dawaj, już wbijam.
Dawaj.
A czekaj, jak się w ogóle wspina na łódź? No, halo, wbij tu!
Spacją spróbuj.
Dobra, już, lecisz.
Ja umieram chyba.
Lecisz, lecisz.
Jesteś?
Dawaj, leć, dawaj, no jestem, cały czas. Wbijaj.
O, i się zabiłem.
Kurde. Ja teraz muszę sam sterować.
Dobra, dawaj, musisz sobie poradzić, Kuba. Teraz ty kontrolujesz łódź.
No tak, ale on się przesiada pół godziny.
Dasz radę, wierzę w ciebie. Dobra, nice, masz to.
No staram się. Ej, no, ale mnie strzelają, masakra.
<laughs> Ja sobie skoczyłem na placka do wody, na taką dechę, nie?
Czekaj, już pod ciebie popływam, podpływam po ciebie już bez problemu.
Typową. Dawaj, dawaj, płyń, płyń, uciekaj, słuchaj, już uciekaj, ja będę płynął za tobą.
A gdzie mam płynąć?
Po prostu policji musisz uciec, płyń nawet w morze głębokie.
Aha.
Tylko że helikoptery nas chyba wtedy złapią.
Dobra. O Boże, a ile my mamy?
Także nas nie złapali.
3 gwiazdki, tak?
Tak, musimy po prostu uciec z trzech gwiazdek. Teraz możemy nawet się rozdzielić, tylko ważne, żeby każdy z nas uciekł.
Bezproblemowo.
Poczekaj, chodź, ja będę tutaj ci coverował. Mniej więcej żeśmy gdzieś razem zaraz popłynęli. Ja na siebie ich ściągam trochę, ale dobra, bo helikoptery nas złapią na morzu.
Ło. Tak?
Powinny nas chyba złapać, z tego co pamiętam.
Dobra.
Czy ja płynę w twoją stronę?
Płyń, płyń.
Chociaż, poczekaj. Może łodziami da się uciec tak naprawdę, zaraz zobaczymy. Chociaż chyba jesteśmy nawet szybsi od helikopterów.
No dobra.
Tak, jesteśmy szybsi od helikopterów. Dobra, ja już gubię ich, ja już ich gubię.
Mhm. Spoko, no problemu. Znaczy ja też ich prawie zgubiłem. Ale kurde, przez to, że musiałeś na mnie czekać, to trochę Lipton się zrobił, co nie?
Nie problem. Mówię, chodź.
Ale to już chyba jest końcówka.
Tak, zdecydowanie. A masz teraz migające gwiazdki, czy już cię gubią, czy nadal pełne? Chyba migające.
Wiesz co, nie widzę, <laughs> bo mi zasłania, jak to się nazywa?
Aha.
Od nagrywania.
Ale dobra, na pewno masz już migające, ci powiem. Tylko nie płyń wzdłuż, tylko płyń bardziej w głąb lądu.
W głąb?
Bo nie w głąb lądu, tylko w głąb morza, w głąb morza.
W głąb morza, dobra. Aha, ale czekaj, nie ma tam jakiejś granicy, której nie możemy...
Nie, uważaj, uciekaj, nie, nie ma, nie ma, uważaj, bo wpływasz. Dobra, ja już uciekłem, nie wiem jak ty. Ale ty chyba nie, ciebie zaczęli gonić, właśnie uciekałeś w głąb morza.
Oj, oj. W głąb Ło.
Ojejku, o nie!
Żyjesz?
<laughs> Żyję, żyję.
<laughs>
Na całe szczęście. Ale
Dobra, to dawaj, Kacper. Kurde, ale gdzie mam uciekać? Tam daleko, daleko w otchłań morską?
tak, nawet tam. Ale po prostu nawet gdzieś tu się trzymaj, tylko tyle, żebyś ich zgubił, nie? To jest najważniejsze.
Aha, aha, dobra, będę wiedział. No dobra.
A już idę, ja już muszę koks dostarczać, także już tam biegnę koks dostarczać.
No dobra. Ej, no kurde, nie gońcie mnie, ludzie. A ciebie gonią?
Dasz radę, dasz radę. Nie, mnie już nie, już ich zgubiłem.
Ej, to może wsiądź do tej łódki, mnie pokoweruj.
A już nie wiem, gdzie ty jesteś, już nie dam rady. Mówię, nawet płyń cały czas w głąb morza, to ich zgubisz.
Ale w głąb morza to tam nie ma jakiejś granicy, później...
Nie, nie ma.
Nie ma, dobra.
Mm. Także to akurat na luzie.
Czyli cały czas w głąb morza.
Tak, płyń to powinieneś ich zgubić, a potem będziesz się cofał dłużej.
Jest! Gliny są już zgubiłem.
No i widzisz, tak jak mówiłem, tak na luzie.
<laughs> Dobra, już biegnę tam do ciebie. Ale weź mi, Kacper... Okej, przynieście mi towar do magazynu. Aha, do magazynu mam dostarczyć towar, tak?
Tak, dokładnie.
Kacper, weź mi jeszcze powiedz, jak się wypływa, jak ja jestem na jakiejś odległości? Jak się...
Jak jesteś już pod wodą, to mówię S-tą, to wtedy twoja postać zacznie płynąć prosto do góry.
Mhm. Tylko S, tylko S.
Tak, trzymać samo S.
A zanurzać?
S shiftem.
S.
A zanurzać szczerze sam już nie pamiętam, bo ja kurde mało pływam naprawdę w tej grze, ale chyba też shiftem się zanurza, bo właśnie shift plus W.
Mhm. No. Ojcz. Już myślałem, że się zabiję. Ale <laughs> łódka jednak. Dobra.
No stres, dobra, ja po ciebie jadę, chociaż nie, to chyba nie ma sensu. Musisz sam podjechać autem do magazynu chyba.
Ale jakim autem? Aha, tutaj są na tym, na parkingu.
No po prostu sobie wziąć jakieś. Ja też sobie wziąłem jakieś pierwsze lepsze auto.
Dobra, bez problemu. Z parkingu, nie?
No pewnie.
Z parkingu.
Z parkingu pierwsze lepsze.
I do tej żółtej krupki. <laughs> Krupki.
Tak, dokładnie. Krupki.
Krupnik. Abym zjadł sobie krupnik, nie wiem jak ty.
A krupnik zawsze spoko. <laughs> Kto nie lubi krupnika.
Ło, teraz moje sterowanie autem, proszę się nie śmiać. O Boże, daleko.
A tam. No tam chyba 3 km, ale to już ostatnia prosta, że tak powiem. To robimy, mamy zaliczone.
Ulala, prawie zdedam zaraz.
A tam, dasz radę, musisz dać radę.
Ale... Dobra, jedziesz autko.
Jedziemy po zioło, w sumie już z ziołem. <laughs>
No, ale chyba napadzik dzisiaj udany w miarę, tak mi się wydaje.
Tak, jak najbardziej. No, ja na pewno nie narzekam, o tak powiem, dobrze jest.
No.
Tak więc chyba będziemy w najbliższych odcinkach właśnie się przygotowywali do tego centralnego, prawda, tutaj napadu. No i nawet możemy zrobić ten centralny napad już z jakimiś ludźmi, których znamy. Co ty na to?
Tak, wydaje mi się, że była ekipa, bo z randomami też nie ma co tak robić tych napadów, po prostu zazwyczaj psują i nie wychodzi to dobrze. Także ja właśnie preferuję robienie z jakąś ekipą większą.
Dobra. <laughs> Ja pierdzielę, się zderzyłem.
<laughs> No, czasem tam czołówę sobie walnąć w GTA to nie problem.
No, ogólnie to jest śmieszne właśnie w GTA, że walczy czołówy albo po prostu policja cię nie goni, nigdzie cię nie spisują w żadnym akcie, po prostu już nie dogonili cię, to trudno tam.
A tam trudno. A tam jakiś koleś właśnie obrabował bank, zabił 20 osób. <laughs> Nic, nic dla nas, nie? Tam.
Tak.
A tam takie coś się zdarza co kilka minut u nas w mieście, nie?
No, dokładnie, więc po co tam gonić? No, ogólnie wiesz, co jest śmieszne? Że ci typiarze nie gonili ich, którzy mieli koks, prawda? Gości, którzy mieli koks, tylko gonili nas, którzy ten koks zabrali.
Dokładnie, to jest po prostu piękne.
No.
Okej, i dobra, ja już jestem pod magazynem.
Ja mam w ogóle wolne autko, to może dlatego tak mi to wolno idzie.
<laughs> Że gdyś widział, co ci ludzie tu robią. Biorą jakieś kije baseballowe i okładają samochód, nie?
Ale co, ci nasi, tak? Z którymi to robiliśmy, dobra.
Tak.
Ja jak zawsze najwolniejszy.
Ojejku. Masakra. Też pomogę typowi, nie?
Mhm, dobra.
Oj.
To tam możesz mówić, Kacper, co się dzieje na miejscu.
Właśnie coś dziwnego się tutaj dzieje, nie wiadomo, o co chodzi. W ogóle gramy z tym, z Polakiem, bo widzę jakiś stawowy biceps.
Tak?
No.
<laughs> To spoko.
Jakiś śmieszny nick, stawowy biceps.
W ogóle czasami Czesi mają podobne niki do Polski, wiesz? To też trzeba wziąć pod uwagę, ale raczej stawowy to nie wiem, bardziej po polsku chyba.
No stawowy. Biceps ze stawu.
No. <laughs> Ojejku. Ja w ogóle mam jeszcze czasami te trudności, bo mi się monitor wygasza. Wiesz, o co chodzi, Kacper?
A, ale to na chillku, nie? Mamy czas.
Nie, ale już jestem blisko 150 metrów.
No to bezproblemowo.
Co ty GTA? Jak ono mnie poprowadziło tu?
<laughs> Nie mam pojęcia, jak to auto cię tu poprowadziło.
A nie mogę tam na piechta dojść, bo jest 100 metrów?
Jak 100, to wiesz, co ci powiem, to on bez żadnego problemu.
No dobra, to ja tam na piechta pójdę, bo coś tu mnie GTA pokręciło. Chociaż nie, nie pokręciło mnie. Dobra, już wsiadam do auta. Dobra.
No nieźle.
No i dobra, tam mów, Kacper, żeby tutaj tak nie spać.
A jasne, jasne, już nie śpimy. To mówię, tak sobie śpimy, cały czas sobie okładamy to auto, nie?
Wow! <laughs> Ale się tu wbiłem. Dobra, jestem już.
Dobra, dobra, no to dawaj, to wjeżdżaj, ale ty musisz...
Co jest?
Co się stało? A dobra, już myślałem, że nie zaliczyliśmy, ja.
Ale kto to zrobił? Kto to wysadził?
Ja. W sumie ktoś strzelił w ładunek mój, który był na aucie.
Aha. No to ja też się przestraszyłem. Ale dobra, ale w idealnym momencie chyba przyszedłem, bo tak mnie nie zaliczyło.
No i epicko. Tak, super, super moment.
No.
Dobra, i mamy to, no i mamy koks. W sumie nie wiem, po co koks na napad, ale <laughs> nie no, spoko. Żebyś...
Zawsze się przyda, Kacper. <laughs>
Da, dobry koks, nie jest zły.
W GTA zawsze prawie jest koks, prawda? Do wszystkich napadów.
Dokładnie.
No.
A, takie tam 10 kilo koksu, nie? Na lepszą akcję. <laughs> To taka po 10 paczek po 1 kilogram. Nie no, dobre, ja nie mówię, że nie.
Właśnie, więc moi drodzy, jeszcze mi napiszcie, co sądzicie właśnie o kamerce Kaspra. Czy dawać kamerkę Kaspra, czy nie dawać?
Wiadomo, wiadomo. O, platynę dostałem.
O.
Jak mi się wydaje, że kamerka spoko sprawa. Lepiej się na pewno ogląda z kamer. Jak są dwie kamerki, mi się wydaje.
Tak, tak, no.
Przynajmniej taka moja opinia.
Chyba tak. O, prawie 11 level. Kasper w ogóle ma 600 któryś, ale możesz powiedzieć, jak to się zdarzyło, że masz 600 któryś.
Się zdarzyło, no głównie dlatego, że kiedyś była taka misja w GTA, że jakby dostaje się 5 gwiazdek i trzeba zgubić policję. I był fajny bug, że można było jakby wjechać pod most, po prostu w teksturze mostu się bugowało i policja cię gubiła w jakieś 20 sekund i za to dostawało się praktycznie cały level expa, więc tak sobie nabiłem taki duży level, że wszyscy myślą, że mam jakieś cheaty.
Aha.
Także to jest masakra.
No, tam cheatów raczej nie, bo byś już dawno bana dostał, co nie? Tak mi się wydaje.
Już bym banicę wyłapał za takie cheaty.
No.
Także
Tak więc, moi drodzy, my już chyba będziemy się zbliżali do końca. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodobał, prawda, Kacper? <laughs> Dzisiaj się trochę działo, szkoda, że ten pierwszy napad sfailowaliśmy troszeczkę przeze mnie, bo ja umarłem na samym początku, ale później objęliśmy taką taktykę, że wiecie, bronimy się, ja i Kacper i chyba było zdecydowanie lepiej.
dokładnie.
Ty też masz cały czas czarny ekran?
Tak, każdy ma czarny ekran, bo to działa w taki sposób, że dopóki wszyscy razem się nie załadują, to nie wyjdziemy z tego ekranu czarnego.
Aha. Mhm. Dobra, to wiesz co, Kacper, zrobimy tak, że jeszcze niech się czarny ekran załaduje i my już zaraz do was wracamy.
Dokładnie.
Okej, moi drodzy, już jesteśmy w samym GTA. No i oczywiście Kacper jest jeszcze ze mną. <laughs> Prawda, Kacperze?
Tak, dokładnie, dokładnie. Siedzimy sobie tutaj razem <laughs> i zbieramy.
Ej, Kacper, dawaj do mnie, co się dzieje tutaj? A czekaj, bo tam jest w ogóle moje auto! Co jest?
No. A to jest prywatny motor jakiegoś kolesia, ale w sumie rypać go.
Dobra, to możesz wbijać do mnie. <laughs>
<laughs> Spoko, już zbijamy. Koleś sobie stracił motor. To jest już twoje prywatne autko?
Tak, tak, to jest moje prywatne auto.
O, no i gitara.
Kupiłem je za 100 tysięcy, Kacperino, co ty? <laughs>
No to super, widzę Banshee, nie? Dobrze mówię?
Tak, to jest Banshee, ono kosztuje chyba 110 tysięcy. Tak, ono kosztuje 110 tysięcy, ale gościu, który sprzedawał auto, zrobił promocję i kupiłem je za 70 koła, więc całkiem nieźle. Wow!
O, to super, super, bardzo dobra oferta.
Wow!
Oho, <laughs> ty drifterze.
<laughs> Jaki ze mnie drifter.
No nieźle.
Więc jak najbardziej spoko oferta, no i całkiem chyba fajne auto. Jak dla takich graczy, którzy wiesz, dopiero można powiedzieć zaczynają swoją przygodę z GTA, a chcą mieć jakiekolwiek auto, no to całkiem niezłe auto.
Tak, wydaje mi się, że jak najbardziej super, super opcja.
Uuu, ten widok, ulala. Piękna sprawa. Dobra, wiesz co, Kasperino, jeszcze sobie wpłacę tutaj pieniążki do banku, żeby mi tutaj nie okradli mnie. <clears throat> No i możesz jeszcze coś powiedzieć widzom, którzy może coś chcą.
Co ja mogę tu powiedzieć? Jeśli odcineczek się spodobał, zostawiajcie łapy w górę oraz komentarz, bo to nas naprawdę motywuje do nagrywania kolejnych odcineczków. Wydaje mi się, że naprawdę takie napadziki sporo się oglądało, że wszyscy na pewno będą czekać na ten główny napad, żeby zgarnąć tą główną pulę hajsu.
No.
No i zobaczymy, ile tu będzie, bo już nie pamiętam ile dokładnie, to jest chyba coś około 600 tysięcy, więc tak jest naprawdę duża kwota. Tak zobaczymy, czy nam się uda to zrobić, że tak powiem. O, halo, czemu sobie wysiadłem z auta?
Mam 31 koła.
A, dobra, już mnie nie widzą.
Mam 31 koła, Kacper.
A, o, to super.
Tak więc chcę wpłacić cały mój hajs i już będę miał prawie 50, więc git. Chociaż tak, prawie 50, transakcja zakończona, mam 50 koła w banku, więc jak najbardziej spoko. No i co, moi drodzy, myślę, że już to jest najlepszy... <laughs> Co ty tu robisz na tym?
Kokainę.
Ej, patrz, o, sorry, myślałem cię, że nie mogę się zwalić.
Nie, nie, niestety możesz, ale tam no problem.
Ej, w ogóle Kacper, zobacz na te, jak one się nazywają, na te napisy. Ej, ej, co jest? Police, police, dawaj ich.
Policaje, ciśniemy ich, mówisz?
No, dawaj, zabij ich.
Figosy, fagosy, policjosy.
Bo ja już dedam.
No już nie ma tutaj. O, no halo.
Co ty robisz, Kacper?
Policjanty do mnie. No strzelam ich tutaj, ale no nie dałem.
Aha, nie dałeś rady. Dobra, to myślę, że to jest chyba najlepsza pora, aby skończyć ten odcinek. Nie będziemy już przedłużali. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków z Kacper... O, ale drift! <laughs> Jeżeli chcecie więcej odcinków z CACPER9, oczywiście piszcie.
<laughs> Nice.
No i co, Kacper, masz jeszcze do powiedzenia?
Co ja tu mam jeszcze do powiedzenia? W tym oto takim klimatycznej ucieczce po pościgu kończymy właśnie ten odcinek. Policja głupia tutaj nie wie, co ma robić. No i my sobie przed nią spierdzielamy i odcinek zakończamy, tak.
No. Dokładnie, moi drodzy, jeżeli wam się oczywiście spodobał, do następnego odcinka. To znaczy, jeżeli wam się oczywiście spodobał, dajcie lajka. No i prawda, do następnego odcinka. No i cześć.
Siemano.